Udało się. Ani śnieg, ani mróz nie pokonają dzielnych redaktorów i ich <laughs> montażysty, operatora, który i dzisiaj wszyscy stawili się w sercu Łodzi, żeby zmontować kolejną widzewską podróż do przeszłości.
Ale tak.
No, nie ukrywam, że ta pogoda daje się we znaki. Mam nadzieję, że w momencie, kiedy już ten materiał trafi na platformę YouTube, ta pogoda będzie już w porządku. O, wziąłeś sobie łyczek kawusi, ja też jej poszukam. O, jest mój ulubiony kubeczek. Widzewski zresztą. Więc tak, no zbliża się spotkanie z Wisłą Płock, Petrochemią, Petrą.
Orlenem.
Dużo tych nazw było, o tym mówiliśmy przy okazji poprzedniej odsłony naszego <clears throat> programu, kiedy mecz rozgrywany był w Łodzi.
Tak.
Dobrze wspominamy to spotkanie, tę najnowszą historię, no bo mecz zakończył się zwycięstwem Widzewa,
No i w ogóle w Łodzi to Widzew wygrywał prawie wszystkie mecze z Wisłą Płock.
a na wyjeździe były emocje.
Oj.
To trzeba przyznać, bo gdy przyjrzymy się historii rywalizacji Widzewa i Wisły Płock, w zasadzie Wisły Płock i Widzewa, bo mówimy o meczach wyjazdowych rozgrywanych przy Łukasiewicza na stadionie już takim przez lata bardzo charakterystycznym, mam wrażenie, z taką wznoszącą się, piętrzącą trybuną, nie wiem, taki kosinus może trochę.
Mhm. Tak. Takie mniejsza wersja dawnego Stade Velodrome w Paryżu. Czy w Marsylii, bo tak były takie tam fale, no nie?
Ożeś poleciał teraz. Ożeś poleciał teraz.
<laughs>
No być może, <laughs> tak.
Nawet kolory podobne, niebieskie, no wiesz, no takie.
Ale to pięknie brzmi. Nafciarski? Nafciarski? Można tak powiedzieć? Chyba może.
Nafciarski Stade Velodrome.
Ja cię sunę. No ale myślę, że płocczanie, nafciarze na pewno ucieszą się na takie porównanie. Oczywiście zachęcamy do przekazywania tych materiałów swoim znajomym z Płocka, kibicom niebieskich, bo myślę właśnie
No wśród starszego pokolenia chyba tam nie brakuje osób, które przyjaźni, czy takich sympatii, które związanych z latami 90.
przyjaźni.
i tą przyjaźnią i zgodą między kibicami wtedy ówczesnej Petrochemii a Widzewa.
Ty pamiętasz chyba dobrze tę zgodę, to początki twojego kibicowskiego bytowania na Widzewie.
No chyba powiem, że to są takie lata dla mnie bardzo aktywne też, bo to też Kutno, Płock, ta odległość, Łódź, to tam się te grupy kibiców przemieszczały i to było fajne, że no, wspieraliśmy się na różnych meczach i u siebie, i na wyjazdach.
Znaczy, chcesz powiedzieć, że Kutno nie obrzucało samochodów z płocką rejestracją kamieniami?
Tak, i nie wykręcało kół na parkingach, tak, no wiesz o co.
Czyli potwierdzasz.
Potwierdzam, tak.
A jak wyglądało to tak na... No ja tutaj dodam, że ostatnio spotkałem się z zarzutem, że rozmawiamy trochę za dużo czasami na tematy takie kibicowskie, ale mam wrażenie, że To jest element takiej lekkiej hipokryzji u niektórych, bo to na przykład u dziennikarzy mam czasami wrażenie, takich zajmujących się piłką, ale też trochę zbaczających na takie społeczne tematy. Jak mówimy o argentyńskich fanatykach z gorącą krwią, nie, no to fenomen, jak w Polska kibolstwo.
Mhm. O, hiszpański socios, to wiesz, to tak. I właśnie na zachodzie, czy gdzieś tam to zadymy robią przeważnie kibice się nazywają.
<laughs>
A tutaj są chuligani i kibole.
A nie da się moim zdaniem tego wątku pominąć, bo kibice Wisły Płock bywali na stadionie Widzewa do, popraw mnie, jeżeli się mylę, do początku XXI wieku.
No, ale już tak nieoficjalnie, bo zgoda formalnie gdzieś tam chyba ta przyjaźń między kibicami jakby powoli się już rozpadła, czy ustalono to wszystko chyba w 1998, 99, a zaczęło się to wiosną 1994, ale odnośnie też tych zarzutów, no tutaj się media teraz chwalą, lubią podbijać pałeczkę i klikalność tym, że tu kibiców Widzewa było 2000 w Gdańsku, że tutaj teraz 1000, ponad 1700
1000% normy, 1500.
w Legii, że tego i tak, i to na klikalność, no i tak dalej, a przecież właśnie wtedy w latach 90. to poza tymi meczami, no tutaj powiedzmy na wyjeździe za miedzą na ŁKS-ie, ale to trudno też dla wielu liczyć na taki formalny wyjazd, jeśli chodzi o trasę przebycia tego wyjazdu. Oprócz tych dwóch tam wyjazdów na Legię w tych meczach o mistrzowskich, no to po prostu z racji odległości, jak i takiej sympatii, przyjaźni, te wyjazdy do Płocka w latach 90. były liczne, bo przecież tutaj jak poczytamy sobie wspomnienia kibiców, no to pierwszy w ogóle mecz taki oficjalny na poziomie Ekstraklasy między Widzewem a Petrochemią ówczesną w Płocku. Wygraliśmy tam 2-0, to była jesień.
94 rok.
Tak, jesień i tam było tutaj według szacunków po latach i tak z tamtych relacji, tutaj z tych dawnych pisemek typu...
Podoba mi się to. Według szacunków było nas 12 milionów.
Nie, ale mówi się, że 1000, 1100 kibiców, 1100 kibiców Widzewa.
<laughs> 12 hardkorowych szalikowców.
No to wiesz, no to jest bardzo duża suma jak na tam, no.
Słowo szalikowiec to jest takie, ach, to jest polskie.
<clears throat> Tak, szalikowiec, tak.
No właśnie szkoda, że to nie przetrwało trochę próby czasu. Już się nie pisze o szalikowcach na przykład.
No nie, tylko zostało to w tytułach książkach jakichś gazetek i zinów, no powiedzmy.
No to tak, to szkoda.
No ale 1100 kibiców, no to pamiętajmy, 94 rok to nie są czasy jak teraz, że każdy ma auto i wsiada po 5, 4 do auta, albo jakiś, to każdy dojeżdżał tam na własną rękę w różnych grupach i może odległość nie była za duża, no ale dojazd do Płocka też nie był łatwy ze względów połączeń komunikacyjnych, bo bezpośrednich pociągów na linii Łódź-Płock to było jak na lekarstwo, jak sobie przypominam, więc no zawiązała się taka przyjaźń. Poza tym było to połączone z tym, o czym tutaj sobie przed audycją rozmawialiśmy.
Wcześniej był ten Tadeusz Świątek i tam jeszcze paru piłkarzy, mówię o latach 80., którzy bardziej z Płocka przychodzili do nas grać, a w latach 90. to się zaczęło na całego taki handel, wymiana, wypożyczenia na linii Widzew Petrochemia czy później Wisła Płock, bo tych piłkarzy było multum i to też taką stwarzało atmosferę, że te kluby bardzo dobrze współpracują ze sobą.
No myślę, że niedługo takim symbolem będzie Tadeusz Świątek, który przyjedzie do Łodzi z okazji 40.
No.
rocznicy awansu do półfinału Pucharu Europy, no bo został wciągnięty z Płocka, a po latach do Płocka wrócił, <laughs> de facto tam mieszka, ale to taki fajny, fajny przykład właśnie na to, że znaczy to jest taki początek, można wskazać, no nie, całej tej wymiany, a w latach 90.
Tak.
piłkarzy już było naprawdę na pęczki.
No nie, no pęczki właśnie to tak przypomnijmy, że z Płocka do nas przychodził najpierw jako taki obiecujący, młody, rosły napastnik Wojtek Małocha, on się nie sprawdził, tak nie do końca się sprawdził. Potem przyszedł Rafał Siadaczka, który był solidnym graczem i odegrał dużą rolę w tych mistrzowskich sezonach. A zaraz w drugą stronę powędrował na przykład Dariusz Podolski, Radosław Kowalczyk, tam grał Bogdan Jóźwiak, Paweł Miążkiewicz to w ogóle taką, można powiedzieć, że on by mógł najwięcej popowiadać, bo Paweł Miążkiewicz to podróżował między Płockiem a Łodzią, tak kilka razy był tam, a to w Widzewie, a to w Petrochemii, no więc to jest...
Wróćmy jeszcze do meczów.
Mhm.
Bezpośrednio wspomniałeś o tym pierwszym historycznym wyjeździe do Płocka na poziomie Ekstraklasy, no wygrana 2-0. Co ciekawe, taki piłkarz, który mam wrażenie dzisiaj już trochę jest zapomniany, Radosław Kowalczyk.
Tak, tu z Łodzi chłopak, tak.
To jest pierwsza sprawa. Dariusz Podolski w kontekście Widzewa również trochę tak. On się kojarzy jako ŁKS-iak przede wszystkim.
A potem widzisz, że za 2-3 lata będziemy wyjazdowy mecz do Płocka, który przegramy 0-1 i oni obaj zagrają po stronie już Płocka w barwach Petrochemii.
I no właśnie to potwierdza, ale w ogóle nazwisko Kowalczyk dzisiaj kojarzy się z wątpliwej jakości tweetami, <laughs> a kiedyś to był dosyć uznany napastnik Widzewa i taki dosyć solidny ligowiec.
To...
Swoją drogą, tamten mecz w Płocku był, uwaga, pierwszą porażką Petrochemii od 26 spotkań. W sensie to był 26 mecz i dopiero pierwsza porażka, pokonanie, rozbicie tak naprawdę tej płockiej twierdzy, dzięki której ona awansowała do Ekstraklasy.
Tak, tam się trudno grało w większości drużyn, tam drużyny z Ekstraklasy traciły punkty, no a Widzew właśnie przyjechał i wygrał po golach tych dwóch piłkarzy, czyli mówimy Darek Podolski, Radek Kowalczyk. No Radek Kowalczyk to właśnie miał wtedy swoje taką życiową formę, tą jesień 94 roku, bo wtedy dużo goli strzelał dla Widzewa.
Nie zabrakło też kontrowersji. Gospodarze mieli wiele pretensji do arbitra za podyktowanie w 22 minucie meczu rzutu karnego dla Widzewa.
No, a tam zawsze były pretensje do Widzewa.
Trudno im było pogodzić się z tym, że prowadzący spotkanie Jan Pągowski bezbłędnie <laughs> wyłapał faul w polu karnym Deca na Wojciechu Małosze. Dariusz Podolski nie zwykł marnować takich okazji, zdobywając prowadzenie dla Widzewa. Jan Hoffman, dziennik łódzki najprawdopodobniej, w tym wycinku, który dla was przygotowałem.
Tak.
No dosyć jednoznacznie o tej jedenastce, no jak widać, wreszcie jakiś mecz, gdzie nam sprzyjali sędziowie. Wspominałeś o frekwencji 13 tysięcy widzów.
Tak, tam zawsze było tak powyżej, to na Widzewie wtedy było tak często, że na takich zwykłych meczach ligowych, no nie oszukujmy się, to przychodziło czasami 4-5 tysięcy ludzi, 6 tysięcy to był maks na takich rywali, bo to nie o to chodzi, że jakoś tam nie doceniamy Petrochemii, tak, tak.
No Widzew przyciągał, no ale to widać nawet dzisiaj, no, że kluby notują tę zwyżkę, ale no, nie mówmy o frekwencji, skupmy się na Petrochemii.
Jeszcze możemy o tych kibicach chwilkę porozmawiać, bo ta zgoda była taka intensywna, ale krótka w sumie, tak, bo coś się zaczęło psuć już na wiosnę 1997 roku, tam był taki słynny mecz, no byłem na tym spotkaniu i to się dało odczuć, może nie wśród takich szalikowców, ale takich zwykłych kibiców z Płocka jakaś taka pojawiła się niechęć, jakieś takie niezbyt przyjazne okrzyki.
No właśnie, bo
To był ten mecz, że w 1/4 finału Pucharu Polski Widzew jako obrońca tytułu mistrzowskiego trafia na drugoligową wtedy, czyli dzisiaj pierwsza liga Petrochemię Płock, która jest mocna na własnym terenie i Płocczanie do przerwy prowadzą 2-1. Potem po przerwie nasi się wzięli do roboty, wyrównał po rzucie karnym i dość kontrowersyjnej decyzji sędziego ponownie, tylko dla Widzewa na tym stadionie Marek Citko i pamiętam, że potem zaraz 3-4 minuty później gola strzela właśnie ten piłkarz, ikona obu klubów, jeśli chodzi o grę w obu klubach, czyli Paweł Miążkiewicz, tak? Ten niepozorny taki kieszonkowy pomocnik, jak to się mówi, bo on niski wzrostem, ale technicznie dobrze grający Paweł Miążkiewicz zdobył zwycięską bramkę dla Widzewa. No i tam pamiętam, że nie byliśmy do końca mile żegnani przez kibiców z Płocka. Coś tam potem zostało niby wyjaśnione sobie między osobami, jak to powiemy dzisiaj, decyzyjnymi. Trochę to było na takim neutralnym gruncie, ale jakaś taka nieufność, nie do końca ten i no i tak mówię, ta zgoda się wkrótce rozpadła, a warto powiedzieć, że się kibice wspierali tam licznie na wyjazdach. Razem jeździli też na mecze reprezentacji, co było ważne.
no, pierwszym wyjazdem w ogóle wspólnym to był chyba mecz Petrochemia GKS Bełchatów.
Tak, tak. Na Bełchatowie oczywiście, Bełchatowie.
Tak, no oczywiście GKS Bełchatów, Petrochemia i to chyba tam widzewiacy pierwszy raz wsparli jakoś liczniej Płocczan, którzy z takich relacji, no w 12 osób przyjechali do Łodzi ustalać warunki przybicia tej sztamy, ale zostawmy teraz jakby kibiców, zamykamy rozdział tej przyjaźni z lat 90., wracamy do piłki nożnej.
Tak. Tak, już tak. Wielu pewnie kibiców przy okazji z tamtego pokolenia sobie przypomni pewne te historie, więc tak to wystarczy, no nie? <clears throat>
No, mówi się, że prezes Wisły Płock jest gdzieś tam sympatykiem Widzewa właśnie przez te lata 90., ale to jakby on musiałby potwierdzić, to są tylko takie niepotwierdzone historie. Wisła po tym sezonie leci z ligi.
Mhm.
Spotykamy się z nią dopiero, już za chwilę w zasadzie, po obronie dwóch tytułów mistrzowskich, po zdobyciu dwóch tytułów mistrzowskich.
w sezonie 9-7, 9-8.
No i właśnie tam przegrywamy 1-0 do 1 i to jest ten mecz, w którym mówię, że aż 5 byłych piłkarzy Widzewa, byłych widzewiaków gra przeciwko nam w drużynie, bo jest tam po różnych perypetiach, wcześniejszych odejściach Bogdan Jóźwiak, jest Radek Kowalczyk, ten, o którym wspominaliśmy, jest Dariusz Podolski, jest Wojtek Małocha, który też nie do końca sobie poradził w Widzewie, no i jest ten Paweł Miążkiewicz, który tym razem jest po drugiej stronie barykady, czyli broni barw drużyny z Płocka. No jak widzimy, ta wymiana była na całego, jeśli chodzi, czy ten dużo w ogóle widzewiaków, którzy gdzieś tam na jakimś etapie wiedzieli, że już sobie, no Widzew to dla nich za wysokie progi albo im podziękowano, bardzo dobrze odnajdywali się w Płocku i tam byli na lata takimi wiodącymi postaciami. No Darek Podolski, ŁKS-iak, potem Widzewie, tam też jest taką postacią szanowaną w Płocku. Był liderem drużyny przez wiele lat, właśnie na przełomie lat 90. i początku XXI wieku, więc no to pokazuje, że widzewiacy jako piłkarze dobrze czuli się w Płocku i sobie dobrze radzili, tak? No to można przyznać, bo potem jeszcze będzie ich wielu tam grało przeciwko nami, nawet gole strzelało niestety.
No właśnie, trochę teraz przeskoczę, bo na razie szliśmy chronologicznie, ale to jest naprawdę niesamowite.
Tak, no.
Przechodzę do meczu 3-1 z 2003 roku.
Ojej, no to słynny mecz z tymi bramkarzami w ogóle to jest...
No i tak, ale wiesz, uprzedzę tylko fakty, ale jak czytam, że Bogdana Zająca strzałem głową pokonał Maciej Terlecki, a chwilę później po faulu Marka Walburga rzut karny wykorzystał Kobylański, no to jest, wiesz, kto jest kim, nie?
Tak. Został Andrzej Kobylański, tak, no.
Ten Spider-Man z tym memem, nie?
Tak, no tutaj ten, no byli, niedawno jeszcze byli widzewiacy, którzy grali w europejskich pucharach z Widzewem i tak dalej. No nie, przecież obaj chyba mieli na koncie, przynajmniej Maciek Terlecki, wicemistrzostwo Polski.
No możemy spokojnie przeskoczyć do tego meczu, mimo że to nie jest chronologicznie.
Tak, bo to jest mecz w ogóle kuriozum, jeśli chodzi o historię w ogóle występu Widzewa.
No tak, Piotra Mosóra uprzedził Sławomir Peszko i strzałem głową pokonał Robakiewicza. To jest w ogóle też jakieś zderzenie się epok.
No patrz, tutaj właśnie wyciągnęliśmy artefakty. Takie były bilety wtedy na Wiśle Płock, potem to pokażemy na skanie. Bilet z tego meczu, taki duży format i tutaj młody Sławomir Peszko.
Młody Sławuś. Jeszcze przed działaniem kuracji...
Jeszcze tak, jeszcze przed spotkaniem swoich niutków z reprezentacji Polski.
A, nieważne. <laughs> Fusów.
<laughs> Tak. I Sławek Peszko tutaj właśnie takie dawali zdjęcia piłkarzy. Tu jeszcze był wcześniej taki mecz jeden ligowy, to był znowu Wahan Geworgian, <laughs> też słynna postać ligowa.
No, teraz handlarz papierosami na rynku bałuckim.
Co ty gadasz? Nie, no, takie głupoty opowiadasz.
A przepraszam, obraziłem <laughs> przedstawiciela narodu kupieckiego, jak ty.
<laughs> Nie, no teraz nam ten materiał już zablokują.
<laughs>
No.
No, słyszałeś, co musimy ten... Jeżeli pojawia się strzał, to musimy oznaczyć.
Nie, ale tak. Ale tak jak mówisz, to jest mecz, bo jeszcze potem wrócimy trochę znowu do przeszłości, do innego meczu, gdzie też piłkarz Widzewa musiał stanąć w bramce i puścić kilka goli. I to się też wydarzyło w Płocku, ale już zacząłeś ten mecz przegrany 2-3 jesienią 2003 roku.
No właśnie, jak to wyglądało?
Wiadomo, jak kibice starsi pamiętają,
1-3.
Wydaje mi się, że 1.
A nie, 1-3, tak, bo 2-3 było wcześniej, przepraszam, bo to tam były zawsze takie wyniki właśnie, że 3 gole nam strzelali.
Tak. Mhm.
No.
Dokładnie.
I 1-3, jesień 2003 roku, no już ten Widzew chylący się powoli ku upadkowi, w sensie takiemu temu spadkowi po tych wielu latach.
No tak, Andrzej Rybski w składzie.
<laughs> Oj, Andrzej, Andrzej.
Dramat.
I jedziemy do Płocka, no i tam było tak, że do przerwy to Wisła Płock przeważała, a Piotr Włodarczyk strzela gola w 40 minucie, jest szok, ale tak mówisz, Peszko pokonuje Robakiewicza, ale Robakiewicz doznaje, gra tam z jakimś urazem, czy doznaje kontuzji. Poza tym jeszcze zawodnik z pola Sławek Nazaruk od nas i trener Kasalik, wtedy prowadził drużynę, Jerzy Kasalik, jest zmuszony zrobić dwie zmiany, w tym bramkarza, a tam nie było wtedy alternatywy. No i młody Marcin Ludwikowski wchodzi do bramki. Nie, Mariusz czy Mariusz, bo już mi się mylą oni teraz. Mariusz, Marcin czy Mariusz, zobacz, nieważne.
Marcin Ludwikowski.
Marcin Ludwikowski.
Marcin Ludwikowski, to na pewno.
Tak, Marcin Ludwikowski wchodzi do bramki w 46 minucie, ale on przy strzale Dariusza Gęsiora, też byłego widzewiaka, który wtedy grał w tej, nie wiem co to była, Wisła Płock już wtedy chyba była.
3 minuty interwencji, wszyscy myślą, że jest już okej, ale nie jest.
Tak, a on musi, no i tak, i Darek Gęsior wtedy gola nam nie strzelił, no ale nie jest okej. I schodzi właśnie Ludwikowski.
<laughs> Ludwikowski.
Do gry wchodzi chyba Zbigniew Wyciszkiewicz za niego, jak się nie mylę, tak, ale w bramce jest desygnowany z pola obrońca Bogdan Zając, ten, który grał przez lata w Wiśle Kraków i ten, który potem będzie asystentem Adama Nawałki w reprezentacji Polski, więc wiele osób powinno go kojarzyć, bo Bogdan Zając w Widzewie grał krótko.
Bogdan Zając. Czyli to ta historia zaczęła się podczas tego meczu?
Tak.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Ale to jest najśmieszniejsze, że Bogdan Zając u nas miał taki epizod, to chyba była jedna runda, czy to no ile on tam grał u nas, a no i wchodzi do bramki przy wyniku 1-1, no i potem jest ta końcówka, o której wspominałeś. Maciej Terlecki, były widzewiak w 90 minucie z główki, a potem jest kolejna akcja i Płocczan i rzut karny dla nich i Andrzej Kobylański z karnego, czyli dwóch byłych widzewiaków strzela nam gola, ale zobaczmy, ile tam się postaci miesza, bo w tej drużynie jest jeszcze płockiej Dariusz Gęsior, też były widzewiak, no to widzimy, że to tak wyglądało. No wtedy po tym meczu prasa łódzka dawała tytuły, że to już jest przeklęte boisko. Bo wcześniej, bo ile jest takich sytuacji, no po reaktywacji pamiętamy. Słynny mecz, komedia moim zdaniem w naszym wykonaniu z tymi bramkarzami w Resovii, tak? Co Hubert Wołąkiewicz musiał stanąć w bramce chyba na ostatnie minuty. Było coś takiego.
No tak, oczywiście.
No, bo tam Resovia, no i to jest taka jedyny taki przypadek z ostatnich 10 czy tam 8 lat, no nie?
To Resovia, no. Oj, ale nie zna życia ten, kto nie oglądał porażki Widzewa na boisku CWKS-u Resovii.
Taki... Albo remisów na Skrze Częstochowa. <laughs>
Ała, Helena, mam zawał.
Ała.
Nie, no nie są to najlepsze wspomnienia, jakie można mieć w życiu, ale mam wrażenie, że... Bo powiem ci tak, generalnie jak myślę o stadionie w Płocku, to mam nawet tak podświadomie, mimo że jestem oczywiście młodszy od ciebie i nie pamiętam tych spotkań z lat 90., te, o których wspominamy teraz, o Jezu, skróty Canal Plusu, wiesz, tak przez mgłę, ale co do zasady, ja też nie kojarzę w ogóle boiska w Płocku jako czegoś takiego pozytywnego.
Tak.
Gdy ja przeglądając statystyki, szykując się do programu, trochę byłem w szoku, bo patrzę, kurczę, nie jest tak źle. Oczywiście dużo lepiej wypadamy na swoim boisku, gdzie
No tak, ten bilans, no bo to my to mamy serię z nimi cały czas zwycięstw, jakby no to została podtrzymana.
no, wszystkie same porażki Wisły.
Tak.
A jeśli chodzi o mecze wyjazdowe Widzewa, no to miałem wrażenie, że jest dramat. A okazuje się, że wbrew pozorom nie, nawet w tych najgorszych czasach gdzieś tam potrafiliśmy wygrać czy jakieś punkty urwać, więc jakby kojarzy mi się to bardzo źle, ale koniec końców nie było aż tak dramatycznie.
Ale była ta seria na początku XXI wieku dramatyczna, a zaczęła się od tego meczu w marcu 2001 roku, przegranego przez Łodzian 1-4 i tam pierwszy raz się zdarzyła taka sytuacja, że w bramce to nawet jest artykuł z pisma Widzewiak i bardzo archiwalne i rzadkie zdjęcie. Maciej Stolarczyk w bramce Widzewa w bluzie.
No to jest pierwsze takie spotkanie.
Tak, tutaj on wtedy musiał wejść, tu jest nawet o co chodziło.
To był rok 2000?
2001 wiosna, 17 marca, tam było coś takiego, że po prostu czerwoną kartkę dostał w 63 minucie nasz bramkarz Adam Piekutowski. Też zaciąg wiślacki z Wisły, ale nie płockiej, tylko krakowskiej. I Piekutowski dostał czerwoną kartkę. W tym momencie było tak, że my chyba, jak się nie mylę, to w tym momencie przegrywaliśmy. Jak to wyglądało tutaj? 1-4, ale chyba...
3, 3, o którym meczu mówisz?
Mówię tym meczu 4-1, co przegraliśmy w 2001.
No tak.
Jak to tam wyglądało? Chyba było, jeszcze był w miarę korzystny wynik, a potem Maciej Stolarczyk puścił jeszcze chyba ze 2 gole, coś takiego było, jak się nie mylę.
No, nie wypadło to zbyt dobrze, <laughs> koniec końców. Generalnie nasi zmiennicy nie dawali nam punktów, jak pokazuje historia.
Tak, bo to było ciekawe, że właśnie, bo to jest tak, po 4 latach do nas wrócił Paweł Zbigniew Wyciszkiewicz i on wtedy strzelił gola na 1-2, bo wcześniej Radek Sobolewski i Wahan Geworgian. No i wtedy doszło do tej sytuacji, że dostał czerwoną kartkę Mariusz Piekutowski. Wydawało się, że Widzew może strzelić gola na wyrównanie. Dostaliśmy czerwoną kartkę w bramce. Wszedł właśnie do bramki Maciej Stolarczyk. No i on potem puścił jeszcze 2 gole i przegraliśmy 1-4, ale Co ciekawe, bo chyba tam wtedy było tak, że już nie mogliśmy dokonać żadnych zmian, że nie mogliśmy bramkarza wprowadzić. Tam była jakaś taka sytuacja, to nie było tak jak teraz, że są przepisy, że jeszcze bramkarza możesz, tam chyba był limit zmian wykorzystany czy coś takiego. No i tutaj jest właśnie krótki wywiadzik, to przytoczę, rozmowa z Maciejem Stolarczykiem z tego meczu. Oczywiście czy tam żartowano, czy po tym występie zamierza zmienić pozycję na boisku, tam pół żartem, pół serio, że oczywiście nie, ha, ha, ha i tak dalej.
Ho, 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 ho.
No sytuacja była, mówi mocniej, mówi zupełnie abstrakcyjna i to nie było rozpatrywane w ogóle wcześniej, że to on ma stanąć, że jakby taka sytuacja kiedyś miała, wiesz, jak są wyznaczani ludzie do rzutów karnych, czy do czegoś tam, do strzelania, czy kto wejdzie na konkurs jedenastek do bramki. Tu czegoś takiego w ogóle nie było. Mówi, że to była sytuacja abstrakcyjna dla drużyny w tym momencie. No i oni doszli do wniosku także. Doszliśmy do wniosku, że przy wyniku 2-1 dla Orlenu, bo wtedy taką nazwę nosił zespół z Płocka, kiedy to my prowadziliśmy grę, Daniel Bogusz może się przesunąć na boczną obronę i jeszcze możemy powalczyć o remis. W związku z tym pomyślałem, że ja albo Michał Stasiak musimy stanąć w bramce. Nikogo innego nie można było wytypać na tą pozycję, jeżeli chcieliśmy dalej walczyć. Tak więc wypadło na mnie. No tak to wyglądało wtedy. Maciek Stolarczyk stanął w bramce. Pamiętam, że miał w tym meczu kilka dobrych interwencji, co zaskoczyło nawet komentatorów, no ale koniec końców, no piłkarz niewyuczony w ogóle fachu bramkarskiego, piłkarz z pola, jak ma tam bronić jakieś strzały techniczne czy mocne rywali, no i tam chyba ten Radek Sobolewski drugi raz strzelił drugiego gola i taki był zawodnik Jarosław Popiela też, no i przegraliśmy summa summarum 1-4 i no najwyższa porażka w historii naszych występów w ogóle z Płockiem, tak?
Mhm.
Przeciwko drużynie z Płocka. Tak wyszło po prostu.
No porażką zakończyło się też ostatnie starcie wyjazdowe, które rozegraliśmy w Płocku, 2015 rok, pierwsza liga, 2-1, Góralski, Jabłoński, a dla nas Wrzesiński.
Oj tak, 1, 1, 1, 1. Ale też takie pechowe, bo tam pod koniec meczu w 70. któryś chyba Konrad Wrzesiński wyrównał na 1-1 i wydawało się, że Widzewiacy jeszcze o coś powalczą, a stracili szybko gola i przegrali 1-2.
Nie, to już degrengolada, nie?
No taki jeden z ostatnich sentymentalnych.
Ale że Jaca Góralski nam bramkę strzelił.
Tak, no tam dużo się piłkarzy, przypatrz, Sławek Peszko, Radek Sobolewski, tam w Płocku dużo piłkarzy się wybijało gdzieś tam dalej.
Na Widzewie, na krzywdzie Widzewa.
Na krzywdzie Widzewa się wybijali, tak.
<laughs> Dokładnie.
Ale to jeszcze taki artefakt i trochę gadżet, trochę pogadajmy sobie o takich postaciach z tamtych czasów, o bilet z meczu właśnie tego przegranego 1-4 w formie buta rozkładanego. No to jest takie coś... <laughs> Możesz przeczytać tam ludzi, którzy są na tym bilecie w środku.
Zobaczyć. A to chyba Diadora, wiesz? <laughs> Tutaj.
Tak.
Nie, no super sprawa, przyznam szczerze, że dosyć pomysłowe, niespotykane dzisiaj, no i
To Stomil Olsztyn często w latach 90. takie bilety też robił właśnie.
mało, mało praktyczne w gruncie rzeczy, ale niesamowite jest to, że też kadra Widzewa jest, no nie?
Nie potrzebowałeś programu na mecz, ani protokołu meczowego. Masz tam wszystko, nawet władze klubu chyba podane.
Ale tutaj widzę już błędy. Pojemność stadionu 6000 miejsc? Widzewa?
Proszę, to tak. Z kolei Orlen, pojemność 12 800. <laughs> No oczywiście. Nie, no robi wrażenie, bo
Przeczytaj sobie zarząd tam Wisły Płock.
Andrzej Strejlau, pięknie.
No tak.
Pięknie. Krzysztof Siński, to nazwisko też jest znane w Widzewie, ale to Leszek.
A pan prezes Krzysztof Dmoszyński, pseudonim Mewa?
<laughs>
No, to tam jest takie środowisko było w Płocku, no nie, to przecież.
Super sprawa. Oczywiście skan też pojawi się w widzewskiej podróży do przeszłości. A tu zwróćmy uwagę też, że na logo Orlenu już takie ładne, zaktualizowane.
Kanal Plus chyba z tyłu, tak? Gdzieś tam jest na bucie, tak, to wszystko było, wiesz.
Tak, tak, tak.
No.
Fajna sprawa.
Jako bilet kolekcjonerski fajny pomysł, no nie, to tak powiem ci.
Tak.
Pamiętam, że 100 Miloszczy na wyjazdy, u siebie też był taki bilet, jak był kiedyś mecz Wielkanoc, z Amiką Wronki grali, to był bilet w kształcie jajka. I takie malowanego. Otwierałeś i w środku były składy drużyn.
No, to nie jest przypadek, bo to Zgodowicze teraz, wiesz. Słuchajcie, zbliżamy się powoli.
Ach, ty, te twoje żarty.
Zbliżamy się do końca. W tym momencie bilans pomiędzy obydwoma zespołami łącznie, nie mówię tylko o wyjazdach, to 11 zwycięstw Widzewa, 4 remisy i 6 zwycięstw Wisły Płock.
Ale to mówisz o tym poziomie najwyższym, pierwsza i druga liga, bo kiedyś był tam jeszcze mecz, kiedyś na początku przygody panów Jezierskiego i Sobolewskiego zagraliśmy z nimi raz w trzeciej lidze dawnej.
Tak, tak. I nazywali się Wisła wtedy? Jeszcze w tych czasach trzecioligowych?
Oni jak się tak nazywali, tak, Wisła coś tam, ale tak, ale Wisła Płock, bo ta Petrochemia to weszła bardziej w latach 90., tak.
Czy ZKS? Mhm. Tak, tak, jakby byłem ciekawy po prostu, czy ta nazwa zmieniała się też w okresie sprzed wejścia Petrochemii, czy jednak to była po prostu w Płocku tradycyjnie Wisła, ale to ciekawostka.
No. No. No i były jeszcze dwa mecze w Pucharze Polski, oba na boisku w Płocku, jeden wygraliśmy, co tak szerzej opisywaliśmy, drugi przegraliśmy znowu też 2-3. No w ogóle tam takie ciekawy wynik, jak się patrzy, no to w Płocku tylko raz między, na tych już raz, czekaj, 6, 9, no na 12 meczów tylko raz w Płocku w meczach Widzew Wisła Płock padł bezbramkowy remis, więc chyba należy się spodziewać bramek moim zdaniem w Płocku, chociaż chyba nie możemy się spodziewać oficjalnie kibiców Widzewa na trybunach, tak? Bo jest chyba nie...
Nie, stadion nie jest jeszcze otwarty i nic nie zapowiada, żeby nasi fani mieli być wpuszczeni gdziekolwiek.
No i szkoda, bo tam... No i szkoda, bo to by był taki, mi się wydaje, liczny kolejny wyjazd widzewiaków na ten teren. Takie po latach powrót na tamten stadion, gdzie kiedyś widzewiacy nawet w najgorszych czasach, jeśli dla drużyny mówię, nie dla kibiców Widzewa, to zawsze tam, jak się czyta, to nawet tuż przed spadkiem czy coś tam, no to meldowało się tam kibiców Widzewa minimum 500-600.
Ja się cieszę, że Wisła Płock w zaległym meczu pokonała Wartę, bo była po serii chyba 5 porażek bodajże.
Tak, i myślałem, że już będzie odczarowanie.
I tradycyjnie będzie przełamanie na krzywdzie Widzewa, <laughs> ale na szczęście Mateusz Szwoch,
Ale potwierdziła się logika, że po dwóch dobrych meczach jakiś Warty znowu teraz, znaczy tej Warty dobrych, teraz ta Warta przegrywa nagle i czerwona kartka i znowu takie, widzisz, no.
czerwona kartka. Nie, dobrze, dobrze.
Mateusz Rokuszewski zadebiutował na Majku jako komentator w Canal Plusie, więc niech tak na razie zostanie. Wisła niech się cieszy teraz z punktów, a Widzew niech wróci na zwycięską ścieżkę. Naprawdę 6 punktów w sezonie z Wisłą Płock byłoby czymś fajnym, ale póki co nie zapeszajmy.
No to powiem Ci, że właśnie 6 punktów z Wisłą Płock w jednym sezonie to się nam zdarzyło tylko 2 razy. Wtedy w tym pierwszym, o którym mówimy, 9-4, 9-5, no i w tej pierwszej lidze, gdy byliśmy silni i 2 razy zdobyliśmy z rzędu mistrza, no tak, jesteśmy jeszcze silniejsi, jeszcze mocniejsi.
Mhm. Dalej jesteśmy silni. <laughs> Jeszcze więksi.
<laughs>
Dokładnie. Dobrze byłoby zrobić też zestawienie, to już nie na dzisiaj absolutnie, ale po meczów poniedziałkowych w ogóle, jak tu wypadamy i ile razy graliśmy, bo to jest tak nietypowy termin jak na warunki polskie, że byłaby to ciekawa sprawa, ale to zostawiamy.
Chyba w Gliwicach graliśmy na jesień w poniedziałek, czy mi się wydaje?
Tak, wydaje mi się, że to mógł być poniedziałek.
Tak, poniedziałek, tak.
Tymczasem kończymy naszą dzisiejszą widzewską podróż do przeszłości. Patrzę na zegarek, to już 30, niemal 30 minut naszego programu. Poprowadzili go dla Was Kamil Wójkowski.
I Jakub Dyktyński.
Wielkie dzięki, że jesteście z nami. Do usłyszenia. Cześć.